Cześć, z tej strony Kamil. Kupiłem w tym ty- miesiącu dużo gazetek, więc postanowiłem przygotować dla Was prasówkę. Już Wam pokazuję, co tutaj mam. A mam tutaj Lego Ninjago Leka- Legacy, wydanie specjalne za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć z figurką Kaia i Wyplasha. Magazyn Miki Max z polybagiem Lego Marvel Super Heroes za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Gazetkę Lego Star Wars z dwoma dodatkami za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Lego City Astronauta za również dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj stary magazyn Lego Ninjago Legacy z Garmadonem za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A tak prezentują się wszystkie dodatki z tych gazetek. Zaraz je otworzę i pokażę Wam, co jest w środku. Tak wyglądają wszystkie dodatki z tych gazetek. Jak widzicie, jest ich całkiem sporo. Teraz przyjrzymy się poszczególnym ich elementom. W magazynie Lego City dostajemy jeden z lepszych dodatków w tym roku. Mamy tutaj astronautę, któremu możemy, któremu możemy ściągnąć górną część skafandra, małego robocika oraz meteoryt. Ten dodatek jest na tyle epicki, że kupiłem ten numer w dwóch egzemplarzach. W magazynie Miki Max otrzymujemy polybag o numerze trzy zero jeden sześć siedem. Lego Marvel Super Heroes Iron Man kontra Fighting Drone. Zawiera on dwadzieścia cztery klocki Lego. Mamy tutaj figurkę Iron Mana z podnoszoną do góry maską. Fantastyczna figurka. Jest też latający dron z dwoma piłami po boku. Świetny dodatek. Żałuję bardzo, że nie kupiłem dwóch numerów. W magazynie Star Wars w tym miesiącu były aż dwa dodatki. B-Wing oraz niespodzianka. W moim przypadku A T S T. B-Wing to myśliwiec rebelii znany z filmu Rebelianci czy Powrót Jedi. Zestaw składa się z pięćdziesięciu dwóch klocków Lego. Bardziej podoba mi się jednak ta maszyna krocząca, której główką możemy obracać wokół własnej osi. Te dodatki również uważam za bardzo udane. W gazetce Lego Ninjago mamy Wyplasha z takim bardzo dużym brązowym mieczem oraz kapeluszem takim jak ma Sensei Wu. Mamy też Kaia, ale on nie jest taką zbyt ciekawą figurką. Ale dodatek jest fajny z racji tego, że mamy dwie figurki. W pierwszym numerze gazetki Lego Ninjago Legacy mogliśmy dostać Garmadona. Wygląda on czadowo. Ma on taki bardzo fajny hełm z przymocowaną kością oraz cztery ręce i cztery miecze. Tak wygląda z tyłu. Bardzo się cieszę, że, figur, że mam tą figurkę, ponieważ to jest moja ulubiona figurka z serii Ninjago. Na koniec jeszcze pokażę Wam, co dostaniemy w kolejnych magazynach, a dodatki będą naprawdę epickie. W magazynie Lego Ninjago Legacy, który wejdzie trzeciego grudnia, dostaniemy Jaya kontra Lasha. Obydwie minifigurki są super, ale głównie podoba mi się ten Lash. Na pewno kupię ten magazyn. W magazynie Lego City dostaniemy takiego super dostawcę pizzę. Podoba mi się jego głównie pudełko. Ten numer wejdzie dwudziestego czwartego września i ten numer również pewnie kupię. A w Lego Star Wars, który ukaże się dwudziestego siódmego września, dostaniemy takiego super szturmowca. Kupię go, ponieważ szturmowców nigdy za wiele. To by było na tyle w tym filmie. Więc do zobaczenia w kolejnym. Cześć!